Cześć kochani! No to Habemus Papam, możemy powiedzieć. Przychodzę do Was z tym specjalnym wideo, z tym nazwanym odcinkiem. A raczej specjalnym wideo, bo to nie będzie w żadnej serii. Bo otóż, tak jak już wiecie, mamy wybranego nowego papieża, Leona XIV. Robert Prevost został właśnie dla mnie wczoraj, dla Was zresztą też, papieżem. A chcę się do Was odnieść tutaj, bo dosłownie dzisiaj miałem sen i opowiem pierwszy sen, później jeszcze dam pewne uspokojenie, bo być może będą narastały jakieś teorie spiskowe związane z tym, że papież jest Amerykaninem. Także pierwsze uderzę do snu, ponieważ w Chinach była godzina pierwsza z kawałkiem, kiedy został wybrany papież Leon XIV. I było coś takiego, że ja oczywiście tego się dowiedziałem teraz rano, więc ja to dosyć na bieżąco nagrywam. Zresztą pozdrawiam Was tutaj z miejsca, gdzie jest Founders Breakfast, dla tych, którzy oglądają vlogi i którzy wiedzą, o co chodzi. A nawiązując do snu, bo mam nadzieję, że to będzie, ja nie chcę tego nazwać proroczy, bo to byłoby może za dużo powiedziane, ale mam nadzieję, że przynajmniej gdzieś dający jakieś pewne myśli sen. Otóż, kochani, dosłownie dzisiaj śniło mi się, że byłem w moim rodzinnym mieście Bielsku Białej, gdzie z okolic Starego Bielska, w sensie z jednego punktu, miałem pojechać z znajomym do kościoła Świętego Stanisława w Starym Bielsku. I było coś takiego, że dostałem SMS, że mam być w umówionym miejscu, wskazanym miejscu przez ten SMS. I było coś takiego, że kiedy już jechałem na miejsce, okazało się, że stał bus papieski. To nie był Papa Mobile, samo stricte, tylko to był bus papieski, cały biały, tak jakbym miał określić Mercedes-Benz, żebyście mogli to sobie zwizualizować. Od strony kierowcy w rogu z tyłu było godło i flaga watykańska. Stąd też miałem już sugestię, że to jest samochód papieski oczywiście. I kiedy wysiadłem z samochodu znajomego, który mnie podwiózł, bo to tak się złożyło po drodze, od razu otwarły się drzwi od strony kierowcy z przodu. Zostałem zaproszony i poproszony, żebym pokierował, bo jestem lokalną osobą tutaj z Bielska, gdzie jest kościół <laughs> Świętego Stanisława, a później gdzie jest katedra w Bielsku. I było coś takiego, że akurat na odcinku Alei Andersa i skrzyżowania tutaj, gdzie jest Jana Sobieskiego i później ulica Świętego Stanisława, to też możecie ci, co nie są z Bielska, zobaczyć na mapce, o jakie miejsce mi chodzi.
Był remont akurat drogi, w takim znaczeniu, że było tam robione podpięcie, bym to nazwał, żeby do Alei Andersa można było wjeżdżać jak na autostradzie, że od boku i tylko się człowiek włącza, że nie ma świateł. I był jeden duży remont tamtego miejsca. Było coś takiego, że trzeba było zrobić manewr. Nazwałbym tym busem, bo to z jednej strony był bus papieski, a z drugiej strony to było jakby połączenie papamobile, żebyście to już mogli to sobie zwizualizować. I było coś takiego, że oczywiście policja tam tym wszystkim kierowała. Myśmy skręcali tam w kierunku kościoła świętego Stanisława i usłyszałem na końcu, jak już tam dojechaliśmy na miejsce, tylko takie zdanie. Błogosławiona niech będzie Polska i jej wierzący. I tak się sen skończył. I powiem wam, kochani, że oczywiście dla mnie to było symboliczne, bo wczoraj, kiedy był papież Leon XIV wybrany, to akurat był dzień wspomnienia świętego Stanisława, a w Bielsku najstarszy kościół jest właśnie pod wezwaniem świętego Stanisława. I to chciałbym, kochani, dla was też powiedzieć, dla nas Polaków w sensie, bo to być może też oglądają ludzie gdzieś za granicą polskiego pochodzenia albo rozumiejący język polski. Ja to mówię do Polaków mieszkających w Polsce, bo pewnie jak wiecie, papież Leon XIV jest z pochodzenia Amerykaninem. Od razu pojawiły się teorie spiskowe, że tak, że Trump posadził na tronie papieskim swojego człowieka, że przeforsował. Tutaj nawiążę do artykułu The Guardian, który możecie zobaczyć, że Trump obraził katolików, koronując się na papieża, stawiając takie zdjęcie na social mediach Białego Domu. I powiem wam, że też miałem taki strach, jak się rano obudziłem i dowiedziałem się, że Amerykanin Robert Prevost został papieżem. Natomiast tuż po przebudzeniu, w sensie kiedy właśnie zobaczyłem tę wiadomość i tak sobie to zacząłem układać, bo to też wiadomo jest taki pewien moment, właśnie poczułem taki pokój w środku. I to mówię też wbrew tym różnym, być może pojawiającym się teoriom spiskowym, jeżeli by się takie pojawiły, że nam nowy papież będzie zagrażał. Poczytałem trochę o jego profilu, bo zupełnie go nie znałem, dlatego jeżeli też pomyliłem jego imię, to wybaczcie, po prostu jeżeli właśnie mylę jego imię, to przepraszam. Natomiast mam dobre przeczucie i poczucie co do Polski, bo ogólnie aurę, jeżeli chodzi o sen i też w ogóle o całą akcję, bardzo pozytywnie odebrałem. Też jakby wiadomo, we śnie nie ma tych kontekstów rozmowy, ale jakby z takiej, nazwałbym telepatii, jakby takiej akcji, co się działo, bo też ja miałem jakby właśnie tam oprowadzać po tym Bielsku, gdzie co jest, też w katedrze Świętego Mikołaja miała się odbyć msza z wiernymi.
Poczułem, że dobre czasy przyjdą dla Polski i że te treści, które też tutaj dostałem, w sensie, żeby przekazać w formie listów do Polaków i też wiersze w przyszłości pojawiające się, że mam nadzieję, że to będzie szło w tym kierunku. Jeżeli by doszło do jakiejś polityki wbrew Polsce, tutaj mam na myśli głównie polityki migracyjnej, jeżeli byłaby ona forsowana w jakikolwiek sposób pod napływem papieża, tak jak to było mówione o papieżu Franciszku, że my Polacy damy głos nie i że będziemy umieli do tego jasno stanąć, jeżeli coś takiego byłoby forsowane. Natomiast ja widzę w tym bardzo dobrą przyszłość. I to podkreślam, cały czas mówię, wbrew być może głosom, które będą robiły czarnowidzenie, jak coś takiego będziecie słyszeli, kochani, od razu to wyłączcie, nie bójcie się. Jesteśmy pod dobrą opieką. A jeżeli byście czuli kiedykolwiek, że coś wyszło nie tak, to w tym przypadku polecam wam, nam oczywiście, żebyśmy się zwrócili do świętego Stanisława o opiekę nad Polską, nad Europą, ale w szczególności nad Polską, bo oczywiście to jest nasz dom. I co, kochani, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że takie gadanko, taki odcinek gdzieś wprowadzający, gdzieś też z mojej strony sygnalizujący przywitanie nowego papieża, że będzie to dla was pozytywne okienko do jakichkolwiek wydarzeń na świecie, które będą się działy. Mam nadzieję też, kochani, że rzeczywiście nowy pontyfikat, nowy papież przyniosą dobre czasy dla nas, Europejczyków, dla Polaków, bo tutaj oczywiście na pierwsze miejsce stawiam nas. Czekam oczywiście też na spełnienie snu. Być może, żeby papież Leon XIV przyjechał do Bielska. Tutaj na chwilę przeskoczę na angielski. So, addressing to the foreign audience, especially to the Pope Leon XIV, I'm glad to have you, dear Pope. I'm glad to Habemus Papam. And I was talking in Polish about that. I had a dream where you were welcomed and you came to my hometown, Bielsko-Biała in Poland, for a pilgrim, and you were welcomed to visit St. Stanley's Church, the oldest church in Bielsko, and later you celebrated the Holy Mass in Cathedral of Bielsko-Biała. So if you are planning in the future coming to Poland for pilgrim, feel welcome. Także na ten czas to tyle z mojej strony, kochani. Trzymajcie się, do zobaczenia w regularnych odcinkach. Zapraszam Was w szczególności do oczywiście Przyjaciela Jezusa, do serii Shorts. Zapraszam Was do vlogów, a jeżeli jesteś tutaj nowy, jesteś nowa, zapraszam Cię do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę i oczywiście do bycia w części tutaj, jak to nazywam, pokładu kanału Purpurowego Ametystu.
Cześć!